Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, dziś archiwalny czwartek, no i przyjrzymy się motorowi Shreddera, Wojownicze Żółwie Ninja, seria z roku dwa tysiące trzynastego. Niektóre zestawy są całkiem spoko, szczególnie ta duża baza, no ale dzisiaj zajmiemy się czymś mniejszym. sto trzydzieści złotych bez grosza, tyle to wtedy kosztowało. Mamy tutaj niespełna dwieście elementów, sto dziewięćdziesiąt osiem, coś takiego, ale przede wszystkim minifigurki i im się będziemy przyglądać. Lećmy! <laughs> Kiedy mówiłem lećmy, to ledwo się powstrzymałem, żeby nie rzucić tym zestawem. No wiecie, mam taką głupią manierę, a mógłbym to w sumie zrobić, dlatego że mamy do czynienia z secikiem używanym, bez kartonika i on mi tak jakoś przypadkowo wpadł do koszyka, kiedy kupowałem Mozazaura. To było u tego fińskiego sprzedawcy na Bricklinku, pewnie pamiętacie. Dałem sporo, bo czterdzieści euro, jak na secik używany, jeszcze bez pudła, ale wydaje mi się, że te wojownicze żółwie ninja to nie są jakoś tak rewelacyjnie dostępne. No i tutaj gdzieś z tyłu będziemy mieli te inne sety. No chyba najbardziej to podoba mi się atak na jaskinię żółwi i o tym zestawie wspominałem na początku. Niektóre może postacie albo mechy też wypadają dobrze, no ale wiecie, wszystkiego mieć się nie da i też chyba nawet tego nie potrzeba. Chociaż fajnie byłoby mieć całą czwórkę, cały zespół tych żółwi. Chyba kiedyś pokazywałem polibaga, więc jednego mam, a tutaj wypadnie nam Donatello, tak? Chyba tak, bo on był właśnie taki fioletowy. Wynalazca, chyba najinteligentniejszy z całej gromadki. To wysypmy sobie te klocuchy, sprawdźmy, co tutaj jest ciekawego. Na pewno ta jedna opona jest strasznie duża. No i mam nadzieję, że żaden z tych klocków nie będzie uszkodzony. Czy będzie speed build? Chyba tak, no bo co? Niespełna dwieście klocuchów to chyba sobie poradzimy. O, no i mamy te minifigurki, ale może potem będziemy się temu przyglądać. Świetnie to zostało wykonane. Ja jestem fanem i tak jak mówię, będę zbierał te żółwie. Oprócz tego sprzedawca fajnie te najwrażliwsze elementy popakował. Tutaj mamy taki gumowy szpikulec. Jest również coś, co mogłoby się połamać, czyli katanki. Jest cenna mapa, no i tutaj jakieś ostrza. To co, idę pobudować, bo ten motocykl, no to chyba nie ma nic takiego super szczególnego, więc będziemy się temu przyglądać już po ukończeniu.
No i już do Was wracam po niespełna piętnastu minutach budowy. Motor jakoś szczególnie mnie nie zachwycił, ale ma kilka charakterystycznych cech. Między innymi naprawdę sporej wielkości koło na tyle. Konstrukcja wcale nie jest symetryczna, no ale nie podobają mi się te rozwiązania na dole. O tym sobie za chwilę porozmawiamy. Na prędce omówmy sobie tą dechę. Myślę, że Donatello szybko sobie coś takiego zbudował. <laughs> Mamy jakiś silnik. Tutaj od boku widzę ten kij, bo no a na przodzie jest światło. Nie wiem, czy to tutaj to hamulec, czy raczej jakiś drążek gazu albo coś takiego. No i tak to się prezentuje. Mniej więcej dziewiętnaście centymetrów długości, jeżeli chodzi o ten motocykl, prawie dziewięć centymetrów szerokości, no i aż dwanaście i pół centymetra wysokości, bo tutaj mamy ten charakterystyczny szpikulec. Przypomina to trochę smoka albo jakąś czarno-czerwoną jaszczurkę. Przyjrzyjmy się temu z bliska. Na pewno po stronie plusów można zapisać elastyczność tego zawieszenia. Bardzo ładnie to pracuje, no i w zabawie całkiem to wszystko przyjemne. Zerknijcie także na tą chorągiew i właśnie dlatego wolę nadruki, no bo te naklejki ktoś tutaj krzywo przykleił, potem pewnie odklejał i to wszystko wygląda tak nieciekawie. Natomiast fajnie, że tutaj mamy te motywy po dwóch stronach. O, szczególnie ten środkowy, ni to domek, ni to płotek, wygląda fatalnie. Co my tutaj mamy? No jakby jakieś cielsko, ni to smoka, ni to czegoś. Tutaj widzę charakterystyczny grzbiet, na przodzie mamy kły, mamy jakieś maluteńkie oczy. No nie wygląda to zbyt rewelacyjnie, ale jakoś tam się prezentuje. Myślę, że nadal współcześnie to mógłby być jakiś zestaw z Lego Ninjago albo coś takiego. Można sobie postrzelać o tymi strzałeczkami tutaj po boku. No i fajnie, zawsze jakaś funkcja bawialna. No i mamy całkiem ciekawe wydechy tutaj z jednej strony. Jest jakiś ogień, tutaj chyba trzeba będzie podmienić te czarne piny, bo to jest chyba wybawione. <laughs> Zerknijcie, jak to wszystko tutaj lata, a tak swobodnie być nie powinno. Nie widzę tutaj za bardzo żadnej kierownicy ani steru, no i tak naprawdę nie bardzo podoba mi się dół, bo tutaj widzimy jeszcze jakieś study, są elementy typu technik. Fajnie to wszystko zostało pomontowane, ale mimo wszystko wizualnie dałoby radę coś tutaj jeszcze pozasłaniać. No i podoba mi się ten kręcioł, ta zębatka, która przykrywa wielgachną oponę Przez to wygląda to dość zadziwiająco, dość fajnie. Możemy sobie manipulować tym ogonem, to tworzy nam coś w rodzaju błotnika, no i właściwie nie wiem, co tu jeszcze poopowiadać na temat tego motocykla. Ciekawie wyglądają te zakończenia od rakiety, w tym przypadku są to szare elementy, ale gdyby to było czerwone, też wyglądałoby nieźle. Kolejne serki mamy tutaj na przodzie, niby nic specjalnego, ale jest po prostu ok. No coś w takich małych zestawach muszą dodawać. Ale na szczęście do tego zestawu dodali minifigurki i to mnie bardzo cieszy, to przekonało mnie do zakupu. Zerknijcie na Donatello, fioletowa opaska, jakieś pasy przechodzące przez pierś, tutaj nawet jest pochromowany elemencik, jakby ta obręcz, tutaj ten pierścień, który to wszystko trzyma, a gdybyśmy chcieli zdjąć skorupę, no to co tam mamy na plecach? Kolejną skorupę z tym, że taką namalowaną i to naprawdę fajnie, bo gdybyśmy chcieli usadzić w jakimś pojeździe, samochodzie tego żółwika, nie byłoby to problemem. No i mamy ten jego kij. Następnie jest Oroku Saki, czyli inaczej Shredder, lider Foot Clanu. Zerknijcie na tą zbroję, no hełm to jest majestatyczny, taki mocno azjatycki, no nawet ciężko mi to określić, jakiś taki asasyn, zresztą ma nawet te ostrza, te kokagi, o, szpony, nieźle, zbroja płytowa i ta gęba, słuchajcie, lewa część twarzy jest naznaczona bliznami, może to jakieś oparzenia, trochę niczym u Two-Face'a. O, właściwie to jest cenna główka, równie cenna jak na przykład Lorda Vadera, no bo on również był trochę tam uszkodzony, bardziej biały. No i co, nie mamy nadruku na plecach? Przypominam, rok dwa tysiące trzynasty, a na dodatek dostajemy jeszcze jakiegoś żołnierza robocika i to też wygląda fajnie. Główka całkiem niezła, strój ninja, no i fabuła jest jasna, oni wszyscy chcą zdobyć tą mapę, taki zwyczajny plan miasta, mamy tutaj czerwony krzyżyk, no, nadrukowana mapa zawsze spoko. Przejdźmy do podsumowań. Na moje oko to jest typowy zestaw w stylu konstrukcja nie powala, ale minifigurki już tak. To się często zdarza w LEGO Star Wars. No nie mówię o tych największych zestawach, ale o tych ze średniej półki. Tak jak wspomniałem, pojazd po prostu jest. Mamy jakieś tam bawialne ciekawostki, dzieciaki będą zadowolone, natomiast ja jestem zadowolony z Donatello, z tego tutaj Shreddera oraz robocika. No jego można wykorzystać na przeróżnych makietach. Nota siedem minus na dziesięć to jest absolutny maks. No i tak jak mówię, tutaj sytuację uratowały minifigurki. Do zobaczenia i czekajcie na dłuższe, większe archiwalne czwartki już niedługo. Hej!